Dobra, to kupmy na razie w sumie te trzy talizmany chyba mi brakują, albo cztery, już nie pamiętam. Lodu. Ile mi brakuje? Na razie kupimy za wony, a potem za yangi, bo zmieniając cenę, zmieniając yangi na wony i tak na tym tracę, więc... Znaczy odwrotnie, ale wiadomo, o co chodzi. Nie boli mnie te dziesięć milionów, że tracę, kurwa, na jednym. sześć razy pięć, trzydzieści, kurwa. No i git. No i moi drodzy, kurwa. piętnaście razy dzisiaj będzie, kurwa, ulepszano. Jak myślicie, ile wejdzie? Czuję, kurwa, dupę płonącą w chuj. Wiecie, ile na to wydałem? piętnaście razy cztery. sześćdziesiąt plus piętnaście razy sześć. No ponad sto czterdzieści bonów, nie? Jakoś tak, kurwa. Nie, strzeliłem raz. Pierwsza próba. Yy, nie powiodło się. Druga próba. Plus dziesięć. Plus jedenaście. Plus dwanaście. Kurwa. Nie powiodło się. Nie powiodło się. O, jak fajnie pali. Plus trzynaście. Plus czternaście, kurwa. Plus piętnaście. I ostatni dla Kubusia. szesnaście. pięćdziesiąt procent, kurwa, by wyszło. Plus, nie, nawet mniej, nie? siedem razy na piętnaście mniej, trzydzieści coś. Kurwa, i tak do plus pięćdziesiąt, nie? <laughs> siedem razy wbiło, nie sześć. Masz rację, pojebało mi się. siedem razy wbiło. Dobry damage, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery widziałem. No kurwa, dobry damage już, powiem wam. Nie mam jak się odpalić na maksa, bo mam blok w pecie. Mam blok w pecie. Yy... I nie mam, nie mam szycia ponad. No i tyle w sumie. Kup F M S-a. A ja może mam jakiegoś F M S-a plus dziewięć. Albo na glebę ostatnio wyjebałem. W magazynie na szamanicy sprawdzę. Może będę miał. Mm, nie mam F M S-a, musiałem go na glebę wyjebać. Ale taki F M S jest tani. Jak wyleci mi magiczny kamień, kupię ci F M S-a. Jak nie wyleci magiczny kamień, to się pierdol.
No kurwa, przykro mi, nie? Bardzo, bardzo trzymałem kciuki za ciebie. Ale żeby nie było, że jestem chujem. Nie ma tu nic ciekawego, kurwa. Powiem wam. Same syfy. Dobra. Tu był trzydzieści średnie i dwa kadeki. O. Żeby nie było, Sabalski to skurwysyn. Patrzcie, jaki sponsoring robię, kurwa, widzowi, nie? Widzicie? Ja niby żulem jestem, ja nic nie daję, kurwa. Patrzcie. O, pa. O, i orki, kurwa, ty, widziałeś? Ten. Jeszcze zobaczę jakieś itemy zbędne, może mam. Gdzieś miałem, pamiętam. Kurwa. Szanuj te itemy. Nie wiem, po co są zdjęcia, ja też się zastanawiam. Jakbym spotkał kogoś sławnego, ja nic za chuja nie bym do niego nie podszedł, nie? Ale gdyby to była gwiazda porno, od razu bym podbiegł. Czy podpisze jej pani mojego dildosa? W sensie, e, koleżanki dildosa? Proszę. Kolega, koleżanka prosi. <laughs> Podpisze pani moją butlę od Vanisha. Czujecie? Składamy kostkę z kołem losu. Wylosujesz się, nie używaj niebieskich. Ciekawe, czy coś bym zbudował. Albo przejdź, przejdź stronę dalej. <laughs> Kurwa, to jest takie głupie, że aż bym chciał to sprawdzić, nie? Powiem wam szczerze.